Po co Jarosław Kaczyński poszedł na marsz? Krzysztof Rzońca.
To jest dobre pytanie, dlaczego poszedł. No, zbliżają się wybory, PiS z opozycji, dlatego próbuje mamić swoich wyborców takimi gestami. Wcześniej mu się nie zdarzyło, tym razem poszedł.
Przez ostatnie lata ten marsz kojarzy się, chociaż rozumiem, że panom na tym nie zależy, ale niestety kojarzy się konfrontacyjnie.
Ten dzieciak dwuletni.
Flaga europejska na marszu została spalona. Widzieliśmy zdjęcia, widzieliśmy relacje. Być może pan zaprzeczy, być może to nie były zdjęcia z tej manifestacji. Myśmy widzieli wczoraj.
Hubert Biskupski, dobry wieczór. Witam Państwa serdecznie. Wieczorny Ekspres, czyli mocna dawka najlepszej publicystyki i witam moich Państwa gości. Anna Radwan, wiceminister spraw zagranicznych, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Przemysław Koperski, wiceminister infrastruktury, Lewica. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, dobry wieczór Państwu.
Mariusz Gosek, poseł PiS już.
Tak jest, wszystko zgadza. Dobry wieczór, kłaniam się Państwu.
Dobry wieczór. I Krzysztof Rzońca, Konfederacja. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Szanowni Państwo, tradycyjna sonda na początek, a zapytamy o to, czy Jarosław Kaczyński powinien wystartować w wyborach prezydenckich, czy Jarosław Kaczyński powinien wystartować w wyborach prezydenckich. O tematyce wyborczej porozmawiamy jeszcze o prawyborach i wyborach, ale zaczniemy od wczorajszego Marszu Niepodległości. Bardzo proszę o materiał.
Idziemy razem w Marszu Niepodległości, proszę Państwa, żeby pokazać, że jest moc w narodzie, że niezależnie co się dzieje w mediach, co się dzieje w parlamencie, co się dzieje w polityce, to o tym państwie stanowią Polacy. Siłą Polski są Polacy, którzy znają swoją tożsamość, którzy mają swoją tradycję, którzy nie wyrzekną się wiary swoich ojców, którzy nie sprzedadzą za, za żadne ani eurosrebrniki, ani transatlantyckie srebrniki, ani za żadne kłamstwa czy szantaże ze wschodu czy z zachodu. Nie sprzedają tego, w co wierzą. Nie sprzedadzą tego, o co walczyły poprzednie pokolenia. Tym jesteśmy zjednoczeni pod biało-czerwoną flagą, głosując na różne partie, żeby było jasne. Mając czasem różne przynależności klubowe, organizacyjne, społeczne, ale potrafimy się zjednoczyć. I musimy pokazać w życiu społecznym, w życiu narodowym, że tą moc, która drzemie w Polakach, potrafimy wyzwolić. I że ta moc stanie na przeszkodzie każdemu, kto będzie chciał pozbawić kolejnych kompetencji nasze państwo.
To był wczorajszy Marsz Niepodległości. Krzysztof Bosak, jeden z liderów Konfederacji, który Podobno był jedynym politykiem, który został przywitany brawami. Kto z państwa był na wczorajszym marszu?
Ja?
Ja byłem.
Panowie, panowie. A pan poseł, po co pan poseł był? PiS jakoś do tej pory niezbyt chętnie chodził na ten marsz.
Panie redaktorze, dlatego też rzuciłem w dniu wczorajszym zdjęcia z dziewięciu marszów, w których uczestniczyłem, z ośmiu tak naprawdę, ten był dziewiąty, po to, żeby pokazać, że zawsze w tym marszu uczestniczyłem, chodziłem.
Czyli zupełnie inaczej niż Jarosław Kaczyński.
Nie, na przykład minister Zbigniew Ziobro też chodził, też rzuciłem zdjęcia z panem ministrem Zbigniewem Ziobro.
Ale Jarosław Kaczyński nie chodził przez os- ostatnich kilka lat.
Poli... Znaczy, wie pan, problemem jest to, bo naprawdę tam idą Polacy, wszyscy idziemy pod biało-czerwonymi flagami. Ja nikomu nie czynię wyliczanek, ile ja razy byłem, bo uważam, że istotą jest to, że tam się wspólnie gromadzimy.
A po co Jarosław Kaczyński poszedł na ten marsz?
Bo tak czuł, no bo to jest zgromadzenie, gdzie...
A w zeszłym roku tak nie czuł, dwa lata temu tak nie czuł, trzy lata temu tak nie czuł i cztery lata temu tak nie czuł.
No ale, ale, ale... Panie redaktorze, łącznie z tym, że podejmowaliśmy działania, gdy rządziliśmy e, i gdy blokowany był marsz przez warszawski ratusz, to wtedy prezydent Duda objął e, patronat, e, miał to być marsz pod e, patronatem pana prezydenta Andrzeja Duda.
Tak czuł, czy czuje wybory prezydenckie?
Zbigniew Ziobro wystosował skargę kasacyjną do Naczelnego Sądu Administracyjnego, podejmował ten...
Panie pośle, pan mi nie odpowiada na pytanie.
Ja, ja odpowiadam panu na pytanie. Pan prezes Jarosław Kaczyński również czuł potrzebę pójścia w tym marszu, ale tam chodzą rodziny.
A czemu nie czuł tej potrzeby przez ostatnich kilka lat?
Ale widzi pan, panie redaktorze, bo to jest oto tworzenie takiej teorii, że ktoś tam idzie z racji tego, że nie wiem, że wybory są w maju.
Tu niczego nie trzeba tworzyć.
No, ja chodzę na te marsze co roku i nie zawsze jest kampania wyborcza, nie zawsze są wybory.
A wy byliście taką miękką opozycją w stosunku do Prawa i Sprawiedliwości. Czasami nawet twardą, ale generalnie taką quasi-opozycją.
Panie redaktorze, to pan redaktor tak uważa, naprawdę to był biało-czerwony marsz. Wiemy dzisiaj, że szczególnie...
Po co Jarosław Kaczyński poszedł na marsz, Krzysztof Rzońca?
To jest dobre pytanie, dlaczego poszedł. No, zbliżają się wybory, PiS z opozycji, dlatego próbuje mamić swoich wyborców takimi gestami. Wcześniej mu się nie zdarzyło, tym razem poszedł. A my jako działacze Konfederacji oczywiście na marszu jesteśmy co roku. Na tym marszu również była kolumna Konfederacji, na której czele szedł nasz lider i kandydat na prezydenta Sławomir Mentzen. Więc w tym marszu również wzięliśmy swój udział, szliśmy z transparentem Silna, bogata Polska. Ja w tym marszu uczestniczę już po raz chyba szósty, jak dobrze policzyłem w tym momencie. Byłem w tym roku ze swoją narzeczoną, były rodziny z dziećmi, także to jest świetna impreza i największa manifestacja patriotyczna w całej Europie, więc wszystkich zachęcam.
Czasami się zawieruszy jakiś kastet czy pałka teleskopowa.
Ja myślę, że w każdym wielkim gronie, które gromadzi kilka tysięcy ludzi, a tutaj mówimy o marszu, który wzbogacił ponad sto tysięcy ludzi na marszu, tak więc mieliśmy bardzo bogate towarzystwo, sto tysięcy ponad społeczeństwa przyjechało.
No nie, no nie mówmy, że w każdej, w każdej grupie ludzi, no na, na litość boską.
Myślę, że w tak dużej grupie jak ponad stu tysięcy ludzi zawsze znajdą się.
Ludzie chodzą na mecze reprezentacji narodowej, na koncerty, i tam nie przynoszą pałek teleskopowych i, i noży.
Ja byłem na Marszu Niepodległości już po raz szósty, tak jak powiedziałem, nigdy czegoś takiego, o czym pan redaktor mówi, nie widziałem czegoś takiego, w związku z tym, jeśli takie pojedyncze przypadki się zdarzają, należy je potępić, ale ja czegoś takiego nigdy nie
Ale policja widziała i nawet dokumenty w postaci zdjęć pokazała.
Ale jeżeli mogę dwa zdania, też troszkę ad vocem.
widziałem i myślę, że...
Po pierwsze, właśnie ja nie chciałbym, żeby mówić, że my to z Konfederacji byliśmy. No nie, no przecież autokarów przyjechał ze Świętokrzyskiego, część, za które my z kolegami zawsze płacimy. Ja wiem, że i, i nie wszyscy. Ja dzisiaj nie chcę mówić o dwóch nazwiskach posłów Konfederacji, którzy powiedzieli, że ich to boli też. Że się mówi marsz, bo Konfederacja, no nie. Tam przyjechali ludzie, przyjechał mój ojciec, który przyleciał, przylecieli ludzie ze Stanów, łączy.
A ja myślałem, że to jest marsz, który łączy. Pan poseł tak mówi, ale widzę, że ten marsz dzieli.
Łączy i to, i to dzisiaj takie mówienie, że to jest nasz marsz Konfederacji. No nie, tam były kluby Gazety Polskiej, ja jestem w, w Stowarzyszeniu Wojowników Maryi, którzy zgromadzili się tam tu mnie. To szkodzi temu marszowi.
Panie pośle, szybko się odniosę.
Naprawdę,
To jest
Panowie,
naprawdę
oczywiście...
pani minister, pani sobie wyobraża siebie na tym marszu?
szkodzicie. Szkodzicie w ten sposób wielu stowarzyszeniom, które tam były.
Gdyby to był marsz niekonfrontacyjny, gdyby to był marsz, w moim odczuciu to jest marsz konfrontacyjny.
A to jest, a to jest marsz konfrontacyjny? Dlaczego?
Ja miałam okazję świętować nasze święto niepodległości wczoraj na Placu Piłsudskiego. Był i pan prezydent Andrzej Duda, i był rząd, byli mieszkańcy Warszawy, byli przyjezdni. Tam była świetna atmosfera, śpiewaliśmy pieśni, czuliśmy się, że to jest dobry, dobry moment i dobra formuła na obchodzenie tego ważnego dla nas święta. Wracałam metrem po południu do domu, spotkałam sporo uczestników marszu, o którym państwo mówicie. W samym marszu nie byłam. I widziałam, że rzeczywiście to jest takie miejsce i taki dzień, gdzie to jest potencjał na to, żeby ludzie się spotkali, żebyśmy wspólnie cieszyli się z naszej niepodległości, z naszego patriotyzmu. Tylko no niestety jest tak, że przez ostatnie lata ten marsz kojarzy się, chociaż rozumiem, że panom na tym nie zależy, ale niestety kojarzy się konfrontacyjnie.
Ten dzieciak dwuletni, pani redaktor, ten dzieciak był w wózeczku, przepraszam, pani, pani minister, ale to są dzieci w wózkach, w tym nie była pani, nie wie pani, o czym
Pani, ja jeszcze nie jestem redaktorem, ale może kiedyś. Jeśli pan, jeśli pan pozwoli, że skończę.
Pozwólmy pani minister
Jeśli
pani mówi.
skończyć, panie pośle.
To jest skandal, było setki dzieci.
i na pewno, ale też te dzieci i państwo muszą,
Proszę zobaczyć. To, to jest ten marsz konfrontacyjny, o którym właśnie oni mówią.
Panie pośle, pozwólmy skończyć
państwo na pewno widzieliście też
Skandal.
pani minister.
racę, tak? To znaczy nie bez przyczyny.
To jest ta konfrontacja, te dzieciaki w wózku.
Jeśli pan pozwoli, bo rozumiem, że pan jest osobą kulturalną i pozwoli mi skończyć. Dziękuję bardzo.
Staram się być, chociaż czasami ciężko.
To trzymam kciuki. I państwo też wiecie, że marsz był zabezpieczony. To było blisko sześć tysięcy osób, które zabezpieczało ten marsz, tak? To było ponad pięć tysięcy policjantów, to była żandarmeria wojskowa. Widzieliśmy race, widzieliśmy sytuacje, które dla tych dzieci nie są sytuacjami bezpiecznymi. I to jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że państwo na tej manifestacji też palicie flagi. No, umówmy się, flaga europejska na marszu została spalona.
Co pani mówi?
Widzieliśmy zdjęcia, widzieliśmy relacje. Być może pan zaprzeczy, być może to nie były zdjęcia z tej manifestacji. Myśmy widzieli wczoraj Państwo zresztą chyba sami wrzucali, organizatorzy, tego typu sytuacje. Więc ja bym dążyła do tego, żebyśmy, żebyśmy,
Czy nie ma flagi europejskiej, ale nic tam nie zostało, symbol Europy nie został.
Panie pośle,
No bo nie ma czegoś takiego jak flaga
żebyśmy potrafili
panie pośle.
europejska.
świętować, żebyśmy wykorzystywali ten potencjał i żebyśmy nie doprowadzali do takiej konfrontacji i też antyeuropejskich, antydemokratycznych haseł, które na tym marszu się niestety też pojawiają.
Panie ministrze, Warszawa to nie Polska, Polska to nie Warszawa i y, całe szczęście y, wczoraj odbywały się dziesiątki, setki czy nawet tysiące różnych y, uroczystości i form upamiętnień sto szóstej rocznicy odzyskania niepodległości. Czy nie uważa pan, ta Rzeczpospolita, która się narodziła w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, to była socjalistyczna tak naprawdę Rzeczpospolita. Rząd, rząd Moraczewskiego i Daszyńskiego, ta czerwona flaga wywieszona na Zamku Królewskim na rozkaz marszałka Piłsudskiego, jeszcze wtedy nie marszałka, naczelnika. Czy pan nie odczuwa dyskomfortu, że lewica nie ma formuły na obchody niepodległości, albo szerzej, że polskie elity polityczne przez trzydzieści lat z okładem nie znalazły pomysłu na to, żeby wszyscy wspólnie obchodzili to święto i żeby nie dyskutować tylko i wyłącznie o marszu, który, jak się okazuje, niestety dzieli, nawet panów, panów, panów dzieli.
Dziennikarze dzielą. Przykro mi to mówić.
Panie, panie redaktorze, ja chciałbym zacząć od mojego regionu, od Śląska Cieszyńskiego, bo dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Rada Narodowa Księstwa Cieszyńskiego została proklamowana i tam wspólnie i reprezentacje Ślązaków, P P S u z Tadeuszem Regerem i księdza Londzina z, z frakcji katolików i chadeków wspólnie w moim regionie te działania podjęto i to był pierwszy taki formalny ruch niepodległościowy na ziemiach późniejszych drugiej Rzeczypospolitej.
Panie ministrze.
Już w nocy z trzydziestego pierwszego na pierwszego listopada udało się rozbroić żołnierzy austriackich i formalnie przejąć odpowiedzialność za region Śląska Cieszyńskiego. W tym również dokumencie ustanawiającym Radę Narodową Księstwa Cieszyńskiego mocno wybrzmiało, że te działania są podejmowane w celu przyłączenia tych ziem do Rzeczypospolitej, więc to pokazuje, że można ponad podziałami politycznymi w wspólnym interesie Polski działać. Ja chcę podkreślić, że siódmego listopada, pan redaktor wspomniał o tym, powstał rząd Ignacego Daszyńskiego, który faktycznie bardzo ważne elementy oprócz niepodległościowych również, również mówił o ośmiogodzinnym dniu pracy, o powszechnym prawie do głosowania dla kobiet.
Panie ministrze, to jest wszystko historia.
Polska była tutaj prekursorem na, na, na całym świecie. To byliśmy, byliśmy jednym z pierwszych państw, które wprowadziły prawa wyborcze kobiet. I to wszystko lewica, również Józef Piłsudski, to też lewica, więc faktycznie Bo ważne, żeby głos lewicy wybrzmiał odpowiednio i my y, uczciliśmy to siódmego listopada.
Po Niemczech zrewolucjonizowanych. Panie ministrze, panie ministrze, To wszystko historia. Ja pytam o tu i teraz. Bo to wy, przepraszam, wy politycy yy, dzielicie, dzielicie yy, społeczeństwo.
I, i my siódmego listopada do wspólnego świętowania powstania pierwszego demokratycznego rządu namawialiśmy i oczywiście to odpowiednio uczciliśmy. Można powiedzieć, że w tej mierze należałoby zrobić więcej, czy można zrobić więcej. Są oczywiście odniesienia do polityków reprezentujących różną, różne części sceny politycznej, chociażby w gmachu Sejmu Rzeczypospolitej, gdzie, gdzie są sylwetki nasz, naszych, na, na, tak, naszych ojców założycieli.
Wczoraj zresztą był dzień otwarty w Sejmie, można było przyjść, zwiedzać, porozmawiać z marszałkiem. Zapraszamy w przyszłym roku.
Bardzo dobrym pomysłem było również odzwierciedlenie tego i w paszportach, na banknotach. To są te rzeczy, które na pewno łączą. Natomiast wspólny marsz jest takim pomysłem, taką ideą, która powinna łączyć ponad podziałami politycznymi.
Czyli co, w przyszłym roku Lewica pójdzie w marszu?
Ja głęboko... I, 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 ja...
Przywitalibyście yy, Lewicę z otwartymi rękoma?
O, oczywiście, że tak i, i tak jak powiedziałem wcześniej,
Ja, pa, pa, panie redaktorze, ostatnie zdanie.
Panie ministrze.
To nie, to nie jest tak, że ktoś musi lewicę zapraszać, ponieważ wielu sympatyków, wielu warszawiaków o poglądach lewicowych, socjaldemokratycznych bierze udział w różnego rodzaju uroczystościach, również w tym marszu, który odbywał się na ulicach Warszawy. Natomiast trzeba jasno powiedzieć, że nie, że mówię o, o osobach, które mają poglądy socjaldemokratyczne, lewicowe.
Lewica była na marszu?
Pani redaktor, są też takie osoby.
Nie ma żadnych zakazów, żeby ktoś, kto,
Proszę?
Pani minister, są też takie osoby.
kto chciałby świętować w tym dniu, żeby w tym marszu nie brał,
Ale oficjalnie chyba Lewica nie była.
Są nieoficjalne.
nie brał udziału.
Oficjalnie?
Natomiast chcę powiedzieć jedno.
To ciekawą rzecz pan minister powiedział o
Chcę, chcę powiedzieć jedno, panie redaktorze, jeżeli, bo, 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 bo to też wybrzmiało o tych pałkach teleskopowych, o tym łamaniu prawa. Jeżeli ktokolwiek został zatrzymany, albo są już zdjęcia, są filmy, że łamał, że popełniał przestępstwa, to należy wyciągnąć bezwzględną, bezwzględne konsekwencje. Chcielibyśmy, tak jak pan poseł Gosek pokazał, żeby rodziny mogły razem z dziećmi, całe pełne rodziny brać udział i czuć się bezpiecznie. Nie żeby ktoś tam wylewał fekalia, nie żeby ktoś palił polskie flagi czy Unii Europejskiej, nie po to, żeby tam odpalać race niebezpieczne w kierunku przechodniów, czy też używać pałek teleskopowych, ale żeby to było święto, które jednoczy wszystkich Pol, Pol, wszystkie Polki i Polaków. Ja głęboko wierzę, że tak może właśnie być.